W programie przybliżymy najważniejsze cele strategii rozwoju gminy Sępólno Krajeńskie. Powiemy o kulinarnym dziedzictwie w Borach Tucholskich, a na koniec zaprezentujemy grupę Chorus Osensis z Osia. Jest gotowa strategia rozwoju gminy Sępólno Krajeńskie na najbliższe sześć lat. Sępoleńscy radni podczas ostatniej sesji jednogłośnie przyjęli opracowany dokument, który wyznacza najważniejsze cele mające wpłynąć na poprawę warunków życia mieszkańców tego regionu. Ponad stutrzydziestostronicowa strategia zawiera między innymi szczegółowe analizy finansowe samorządu z ostatnich lat. Dzięki temu analitycy stworzyli również prognozę gminnego budżetu do dwa tysiące dwudziestego roku, uwzględniając dochody, wydatki, subwencje i dotacje, czy też obsługę zadłużenia. Dokumentacja charakteryzuje również samorząd na płaszczyźnie gospodarczej, kulturalnej i sportowej. Opracowanie uwypukla mocne i słabe strony poszczególnych dziedzin życia. Skupia się na poziomie funkcjonowania mieszkańców, rynku pracy, możliwości rozwoju młodych ludzi. Strategia jednoznacznie pozwala określić, co w najbliższych latach należy zmienić, w co inwestować i jaki obrać kierunek, by stać się wizytówką na regionalnej mapie.
Jest to bardzo ważny dokument dla nas, bo bez takiego dokumentu niestety nie będzie możliwe skuteczne aplikowanie o środki unijne. W tej strategii zawarliśmy nasze cele i zadania, które chcemy zrealizować w tych latach. Do najważniejszych z nich należą um, oczywiście sprawy związane z infrastrukturą. Chcemy tu znacznie polepszyć um, jakość usług komunikacyjnych, budowa dróg na terenie naszej gminy. Chcemy też uzbraić tereny dla przedsiębiorców, wyznaczać nowe obszary pod działalność, pod działalność gospodarczą, ale i też jest jeden fajny projekt, który polegać ma na wybudowaniu Krajeńskiego Centrum Rehabilitacji dla Osób Niepełnosprawnych. Oparty on będzie o tak zwaną turystykę zdrowotną.
Cele strategiczne dotyczą rozbudowy infrastruktury technicznej z wykorzystaniem odnawialnych źródeł energii, a także infrastruktury zapewniającej aktywny wypoczynek i rekreację. W dokumentacji znalazły się także zapisy obejmujące rozwój przedsiębiorczości. Podsumujmy najważniejsze działania zaplanowane dla samorządu na najbliższe sześć lat. Dalsza budowa i modernizacja sieci wodociągowej i kanalizacyjnej, rewitalizacja starówki, budowa obwodnicy miasta, a także dróg lokalnych, rozwój w dziedzinie edukacji, kultury i rekreacji, przebudowa plaży miejskiej i tworzenie nowych ścieżek rowerowych, powiększenie bazy turystycznej. Priorytetem jest także budowa Krajeńskiego Centrum Rehabilitacji i Terapii. W zakresie przedsiębiorczości strategia wskazuje na budowę inkubatora przedsiębiorczości i całej infrastruktury zachęcającej do tworzenia nowych podmiotów gospodarczych.
Chcielibyśmy, żeby to się udało zrealizować w stu procentach, chociaż no, jesteśmy świadomi tego, że nie wszystko i nie zawsze w stu procentach się udaje. Nadzieję mamy w tym, że jeżeli chodzi o pieniądze unijne,